Po 10 latach od rozpoczęcia budowy Wałbrzyska Strażnica została ukończona. Oficjalne otwarcie obiektu miało miejsce podczas wojewódzkich obchodów Dnia Strażaka. Uroczystość była również okazją do odznaczenia funkcjonariuszy, którzy wykazali się szczególnym bohaterstwem podczas akcji gaśniczych.
Dziś wykonujemy swoje zadania w sposób bardzo skuteczny i nieodbiegający w żadnym aspekcie od europejskich standardów. To kapitał, którego nie wolno zmarnować i właśnie to stanowi podstawowy dorobek dwudziestolecia naszego powołania. Nie byłoby to możliwe bez Was, drodzy strażacy, i właśnie Wy, spełniając wzniosłe słowa strażackiego ślubowania, zasługujecie na najwyższy szacunek i wdzięczność, bo w swej misji realizujecie cel najszczytniejszy. Ratujecie życie i zdrowie ludzi.
Łączny koszt budowy nowego obiektu wyniósł ponad 18 milionów złotych. Realizacja zadania przeciągała się w czasie z powodu wypłacania funduszy w transzach, które nie pozwalały na ukończenie kolejnych etapów. Prace nabrały tempa w 2011 roku. Wtedy to starostwu powiatowemu udało się pozyskać dodatkowe 5 milionów złotych na inwestycję. Nowa strażnica ma poprawić bezpieczeństwo w dwóch największych dzielnicach miasta, na Podzamczu oraz na Piaskowej Górze. Ulokowanie budynku przy ulicy Ogrodowej skrócić ma również czas dojazdu do Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. W strażnicy oprócz jednostek ratowniczo-gaśniczych znajdzie się również główne centrum dowodzenia zastępami. Oficjalne otwarcie obiektu było okazją do nadania orderów i medali funkcjonariuszom, którzy wykazali się bohaterstwem podczas licznych akcji oraz oddaniem najważniejszej sprawie – ratowaniu zdrowia i życia ludzkiego. Przyznano również zasłużone awanse oraz stopnie oficerskie. Nie zabrakło również uroczystej defilady, która uświetniła obchody Wojewódzkiego Dnia Strażaka.